Dzisiaj będzie trochę o tym miejscu, do którego chce nas zagarnąć nasz nieprzyjaciel. E, pokazuje nam Pan Jezus, że On chce nas tam wrzucić z ciałem i z duszą. Ciekawa sprawa. Będzie także o tym, kiedy my nie przyznajemy się do Chrystusa. Bo w naszej rzeczywistości to zupełnie inaczej znaczy niż na przykład w rzeczywistości krajów i świata muzułmańskiego. Będzie też jeszcze kilka dodatkowych wątków, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy dzisiaj do Ciebie w tę kolejną sobotę naszego życia, kiedy tak wiele osób przeżywa swoje rekolekcje, niektórzy swoje urlopy. My przeżywamy kurs Paweł w Łomży, w seminarium. I Tobie zawierzamy wszystko, co robimy, w moment naszego życia, w którym jesteśmy, to, co przeżywamy. A Ty działaj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. W siedemset trzydziestym szóstym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: dzięki tej mocy Ducha dzieci Boże mogą przynosić owoc. Ten, który zaszczepił nas na prawdziwym krzewie winnym, sprawi, że będziemy przynosić owoc Ducha, którym jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Galatów pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Duch jest naszym życiem. Im bardziej wyrzekamy się siebie, tym bardziej stosujemy się do Ducha. Galatów pięć, dwadzieścia pięć. Jeśli jesteśmy w komunii z Duchem Świętym, to On daje nam powrót do raju. Otwiera nam bramy nieba i czyni na, z nas, czyni nas przybranymi dziećmi Bożymi. Dzięki Niemu możemy z ufnością nazywać Boga naszym Ojcem. On daje nam uczestnictwo w łasce Chrystusa i sprawia, że stajemy się synami światłości. On również jest zadatkiem przyszłej chwały. Jak czytamy w katechizmie Kościoła katolickiego, który cytuje tekst świętego Bazylego Wielkiego, Liber de Spiritu Sancto, Spiritu Sancto. Amen. Posłuchajmy Ewangelii z dnia. Dzisiaj jest to fragment z Mateusza, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego czwartego do trzydziestego trzeciego. Uczeń nie przewyższa nauczyciela ani sługa swego pana. Wystarczy, jeśli uczeń będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeśli pana domu przezwali Belzebubem, to ileż bardziej nazwą tak jego domowników. Nie bójcie się więc ich. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by nie miano się dowiedzieć.
Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co usłyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto przyzna się do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. A witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No dużo takich pouczeń, wskazań, jakby nie patrzeć, w ogóle w uczniostwie. Po pierwsze, uczeń nie przewyższa nauczyciela ani sługa swego Pana. To jest bardzo ważne dla nas, dlatego że my czasem próbujemy za, zna, znaleźć się w miejscu naszego Pana, to znaczy tak jakby to od nas zależało, co się stanie albo co się nie stanie. Tak jakbyśmy to my y, zapominali, że jesteśmy tylko i aż ambasadorami Boga. Ambasador to nie sam Bóg, pamiętajmy o tym. Czyli reprezentujemy tego, który ukochał nas, który jest z nami, który nas prowadzi, ale jednocześnie to On decyduje. On w każdej chwili też może nas odwołać. Druga sprawa to skupienie Pana Jezusa na rzeczywistości, która jest przeciwnościami. Jeśli Jego nazywali Belzebubem, jeśli Jego nazywali tym, że słowami, że jest opętany, to uczeń Chrystusa musi się liczyć z tym, że tak zostanie nazwany. Problem jednak jest zasadniczy, czy zostanie tak nazwany dlatego, że robi coś tak głupiego, że zwyczajnie ktoś powie, jesteś niedojrzały, to co robisz jest karygodne, czy jest to coś tak na wskroś ewangelicznego, że będzie to takie określenie wynikające z samego zachowywania Ewangelii. To są dwie różne rzeczy. Natomiast Pan Jezus pokazuje, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało. Nie bójcie się tych. Bójcie się tych, bójcie się tego, który ciało i duszę może zatracić w piekle. Co ciekawe, Pan Jezus pokazuje nam także, tak trochę odkrywając przed nami tych ciał zmartwychwstanie w tym fragmencie. Gdzie ksiądz to dostrzega? No właśnie mówiąc, Że ten, który jest naszym przeciwnikiem, jeśli już kogoś ściągnie do piekła, no to zatracić chce i ciało, i duszę. I dla Boga to nie jest problem wskrzeszenia kogokolwiek, nawet jeśli szczątki są rozrzucone po całym świecie, bo gdyby nie potrafił tego zrobić, to nie byłby Bogiem. Zatracić ciało i duszę w piekle to poważna sprawa. To nie może być bagatelizowane przez nas. To nie mogą być żarty. My powinniśmy się jakoś na serio przejąć tym, żeby nasze życie najpiękniej budować, jak tylko potrafimy, na fundamencie Ewangelii. No bo przecież o to chodzi. I im bardziej będziemy szli za Chrystusem, tym bardziej, tym bardziej Chrystus będzie w nas widoczny. Oczywiście Pan Jezus, wzywając do świadectwa, mówi o tym, że także do tego jest przywiązana nagroda. Jakby chciał nas nawet w ten sposób zmotywować, że jednak warto. To znaczy, kto się przyzna do mnie, do tego i ja przyznam się. Ale też mówi o tym, co jest odwrotnością. A kto się mnie zaprze, to ja też się zaprę go przed moim Ojcem, który jest w niebie. I może chwilę trzeba by było się zastanowić, co to znaczy zapierać się Jezusa, ponieważ generalnie nikt z nas, nikt z nas tutaj w Polsce nie jest w większości wystawiany na takie publiczne wyznawanie wiary, w którym ma deklarować bądź zapierać się Chrystusa na poziomie tego, że jestem Jego uczniem albo nie jestem Jego uczniem. W krajach muzułmańskich jest to dość częste zjawisko. U nas zapieranie się Chrystusa to jest nasz brak uczciwości. Zapieranie się Chrystusa to jest niedotrzymanie słowa. Zapieranie się Chrystusa, i tu możemy wliczać bardzo dużo rzeczy, które są odwrotnością życia w Duchu Świętym. I to już jest zapieranie się Chrystusa, kiedy my tak naprawdę przez nasze życie pokazujemy, że nie jesteśmy pod sztandarem naszego Mistrza i Króla. Jeśli idzie natomiast o pierwsze czytanie, ono jest długie, ponieważ opisuje śmierć Jakuba i Józefa. Wtedy, kiedy Jakub, jak przykazał swoim synom, gdy się połączy ze swoimi przodkami, pochowajcie mnie przy moich praojcach w pieczarze, która jest na polu Efrona, w pieczarze, która jest na polu w, w pobliżu Mamre, w kraju Kanaan, a którą kupił Abraham wraz z tym polem od Efrona, tytułem własności grobu. Cała historia, która pokazuje, Jak bardzo ludzie tamtych czasów dbali o wypełnienie tych pewnych zobowiązań, pewnej obietnicy, która była składana. Jak, jak były to ważne dla nich słowa, które nie były rzucane na wiatr, tak byśmy mogli powiedzieć. Ze względu na Ojca, ze względu na, na to, co, o co Ojciec prosił. Oczywiście to jest też dla nas podpowiedź, jakim Ojciec był autorytetem, że dzieci chcą wypełniać to, o co Ojciec ich poprosił. To jest także dla nas bardzo cenna podpowiedź na tej drodze. I nie wchodząc głębiej, jeśli chodzi o to czytanie, jak łatwo to odnieść do tej Ewangelii i przyznawania się do samego Boga. Można powiedzieć, upraszczając nieco, że kiedy chcemy naśladować Pana Boga, to mamy się stawać coraz bardziej ludźmi. Czyli jeśli jesteś coraz bardziej człowiekiem, to naśladujesz Boga, który stał się człowiekiem. I to niech będzie dla nas coś bardzo ważnego jako podpowiedź dzisiaj, w tę sobotę, jako taki leitmotiv <laughs> dzisiejszego rozważania. Być człowiekiem dla innych. Żeby ktoś, kto z nami ma do czynienia, mógł powiedzieć tak, to jest człowiek, który nie rzuca słów na wiatr. To jest człowiek, który, na którym mogę się oprzeć. To jest człowiek, który wspiera mnie, nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Dziękuję za zrzutkę i do zobaczenia, jak Bóg da, jutro.